Siemanko. Wczoraj oglądałem debatę prezydencką i moją uwagę przykuł jeden gest, jeden szczegół. Otóż chodzi o drapanie się po nosie pana Trzaskowskiego. Dostał pytanie od pani Biejat. No i zaczął coś mówić o podnoszeniu podatków i wykonał taki gest. No macie tutaj zresztą
Pani marszałek, to są dwie zupełnie różne kwestie, a mianowicie ja jestem przeciwnikiem podnoszenia podatków i potrzebujemy w tej chwili gospodarki, która się będzie bardzo szybko rozwijać.
pokazany ten gest. No i o co chodzi? Drapanie się po nosie, pocieranie nosa lub lekkie pociąganie za niego dwoma palcami. Osoba, która kłamie, zaczyna się drapać po nosie i podnosi się adrenalina. Jest to spowodowane rozszerzeniem się włosowatych naczyń krwionośnych. Choć gest ten może się wydawać niewinny, jest sygnałem, że ktoś nie zgadza się z naszymi słowami lub nie podziela naszych uczuć. No i o co chodzi? No, generalnie jest to taki mimowolny ruch. Często gdy mówimy jakąś nieprawdę albo kłamiemy, możemy się dotknąć nosa, policzka, skroni. Dlaczego? W pewnym momencie nas zaswędzi w tym miejscu skóra. Właśnie spowodowane tym, co wcześniej przeczytałem. No jest to ruch mimowolny, ciężki do opanowania, nawet jeżeli ktoś się na tym zna. No ja się troszeczkę znam, bo przeczytałem parę książek o mowie ciała, miałem szkolenia, bo pracowałem jako sprzedawca. No, no i się interesowałem tym tematem. No właśnie, tak jak mówiłem, przeczytałem no parę gestów, jak ktoś podaje rękę i tak dalej, to się przydaje, przydaje w życiu, też polecam, żebyście sobie poczytali. No ale osoby pewnie też są, będą takie, które się ze mną nie zgodzą, że pocieranie nosa nie oznacza kłamstwa. No, nie oznacza zawsze kłamstwa, bo kogoś może normalnie zaswędzić nos, może mieć katar, może mieć, nie wiem, jakąś chorobę skóry, może mieć jakieś odruchy autystyczne i tak dalej. To wszystko zależy od sytuacji. No i tutaj sytuacja według mnie była prosta. No, mamy studio wyborcze, ludzie odpowiadają na pytania, nie ma żadnych pyłków, co ci spadają na nos i tak dalej. No, sytuacja dość, dosyć komfortowa, no niekomfortowa, jeżeli mówisz nieprawdę, nie zgadzasz się z tym, co wypływa z twoich ust. Jak tutaj ja podejrzewam, moim zdaniem, pan Trzaskowski no niestety nie zgadza się z tym, co, co mówił. Na kampanii wyborczej mówi się różne rzeczy, jeszcze nigdy nie słyszałem, żeby ktoś mówił, że podniesie jakieś podatki, czy wprowadzi nowe, a później po wygranych wyborach to się okazuje jednak, że No, że trzeba było V A T podnieść z dwudziestu dwóch na dwadzieścia trzy procent, bo sytuacja międzynarodowa, ale przecież go obniżymy i tak dalej. No nie, no oni nigdy nic nie obniżają. E, taka jest zasada. Tak samo no, wprowadzanie nowych podatków, to też były jakieś przykłady podatków cukrowych i tak dalej, e, jakieś opłaty nowe i tak dalej. To są wszystko podatki, e, które my płacimy do budżetu państwa i oni później te pieniądze no, rozwalają. Wydaje mi się, że jakby to było o wiele lepiej zarządzane, to byśmy byli o wiele dalej w tym kraju. Mamy potencjał według mnie. No. I teraz tak, tak jak mówiłem, no tutaj, tutaj rzeczywiście pan Trzaskowski chyba się nie zgodził z tym, co, co sam powiedział, ale ciekaw jestem waszego zdania, jak wy myślicie, czy jak Trzaskowski zostanie prezydentem, to będą podnosić jakieś podatki, czy wprowadzać nowe, czy, czy tak jak pan, pan Trzaskowski mówi, że on nie jest zwolennikiem podnoszenia podatków. No, według mnie, według mnie pewnie będą podnosić, no ale napiszcie mi w komentarzach, czy się zgadzacie. A tak a propos, to ja będę głosował na pana Trzaskowskiego.